No i jesteśmy. Pierwsza informacja, trochę smutna będzie. <laughs> Dobrze, jeszcze wpłata będzie najpierw. Bo nie mogę przeczytać, widzisz, przez to, że wyskoczyło tutaj okienko.
Doktor Morty wpłacił 10 zł.
Doktor Mort.
Niech to będzie rok twinków dla JP.
O, dziękuję.
Oho.
Bardzo miłe, mam nadzieję, że tak będzie. Zacznę od informacji niezbyt radosnej, bo okazuje się, że sprawa przed Europejskim Trybunałem Praw Człowieka się odbywała właśnie, dotycząca no, tęczowego tortu. To już tęczowe torty to przeżywaliśmy w Stanach Zjednoczonych, teraz przyszła czas, przez czas na Europę.
Mhm. Tak.
Piekarnia nie chciała zrobić tortu, no nie takiego jak na zdjęciu oczywiście, tylko jakiś tam poglądowy. Tu chodziło o tort, na którym miał być Bert i Ernie, czyli ci z ulicy Sezamkowej.
A, okej. Ulica Sezamkowa, kłania się.
I miało być napisane coś w stylu, że popieram małżeństwo jednopłciowe, czy coś takiego. No i piekarnia odmówiła wykonania, tłumacząc tym, że no oni tam, prawda, to nie jest zgodne z ich wartościami, bla, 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 oczywiście. To wszystko działo się w Irlandii Północnej. No i najpierw ten Irlandczyk zwrócił się do takiej komisji, jest taka komisja działająca u nich tam, która zajmuje się właśnie dyskryminacją, która uznała, że to nie jest dyskryminacja, że mieli prawo odmówić. No więc później, prawda, skierował sprawę do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, który no właściwie podtrzymał tę samą decyzję i stwierdził, że nie jest to dyskryminacja.
Mhm. Wiesz, no, każdy ma prawo odmówić wykonania usługi, tak naprawdę, ale podpinanie to, że to nie jest zgodne z wartościami, to są jakieś pobudki już prywatne moim zdaniem i to powinno się, wiesz, zostawić to dla siebie. Odmowa spoko, ale no nie ten temat.
Wiesz, bo ja pamiętam, to jest ta sprawa taka, jak była u nas tego drukarza, no to mi odmówiono wtedy, prawda, tego druku.
No nie to, to nie ten.
Mamy znowu wpłatę jakąś. Niech wybrzmi.
Kamil wpłacił 20 zł. JP pozdrów Karola z Krakowa.
Karol z Krakowa, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Cieszę się, że oglądasz teraz wirusowy YouTube Live i że słuchasz naszych bzdur, które tu wygadujemy dzisiaj z Vanessą Odessą, bełkotu naszego.
Bełkoty.
I pozostaje tylko mi prosić Ciebie, żebyś był też za tydzień, za 2 tygodnie, za 8 tygodni i cały czas do końca świata i o jeden kurwa dzień dłużej, bo ja oczywiście to przeżyję. Jak taki kurwa najgorszy karaluch, wszyscy umrą, a ja zostanę.
No tak, no.
Najgorsze kurwa.
Gorzej niż karaluch.
Gorszy niż karaluch.
Przecież
Bo ty jeszcze do tego. Słuchaj, więc ta sprawa była podobna w Polsce i rzeczywiście wtedy było tak, że można było odmówić, ale musiałeś mieć jakiś taki, wiesz, argument, no typu, nie wiem, zepsuła mi się maszyna.
terminów nie mam, cokolwiek, tak.
Nie mam terminów. Tak, to jest dobre, no to wtedy argument oczywiście jest zasadny, jakby rozumiem.
No. Z dupy moim zdaniem to jest uzasadnienie.
A argument pod tytułem właśnie, wiesz, no nie, bo to jakieś tam moje wartości. Zresztą myśmy wtedy, to było śmieszne, bo myśmy dowodzili, że oni trochę kłamią z tymi wartościami. Bo na przykład znaleźliśmy na ich stronie takie, ich jakby, wiesz, oni tam się chwalą swoimi produkcjami.
Mhm.
Na przykład znaleźliśmy, wiesz, banery z półgołą babą, albo jakieś tam kalendarze z półgołymi babami.
Mhm.
No i wiesz, nie tak chrześcijańsko, nie tak katolicko, jak się okazało, nie, że tam niby wtedy było.
No, standard. Tak.
No ale to trochę smutna informacja z tym tortem, no.
No ja na przykład za każdym razem, kiedy idę do punktu ksero i sobie tam kseruję swoje zdjęcia na przykład, bo mam taki występ, mam taki utwór, gdzie potrzebuję kawałku papieru z moim wizerunkiem.
Tak. No. No, no.
Tam są cycki, tam jest wszystko.
No.
I za każdym razem mam ten przysłowiowy nóż na gardle, że wiesz, ktoś mi odmówi, nie?
Że odmówi.
Tak.
No teraz mogą.
Z czym pani mi tu przychodzisz, nie?
No teraz teoretycznie mogą. Chociaż powiem Ci, że ja to było takie jedyne moje doświadczenie, bo tak jak ja drukuję mnóstwo, wiesz, chociażby w moim sklepie tych koszulek, toreb z różnymi tam napisami, zdjęciami, to nic do tej pory się nie wydarzyło takiego i...
Mhm. Ale fajne masz te torebki.
A niektóre są fajne rzeczywiście.
Mhm.
Zresztą teraz walentynki idą, to będą nowe, bo wiesz, takie dla par, wiesz, i większych grup zakochanych też, bo nie tylko pary przecież, prawda?
A, okej. Będę śledziła. Będę śledziła. No nie tylko pary.
Mamy też większe tam kombinacje. A, to pewno słyszałaś, albo widziałaś przynajmniej ten zdjęcie może z tej tarczy strzeleckiej w Kamieniu Pomorskim.
Mhm.
Uczniowie strzelali właśnie do Hitlera na tle tęczowej flagi w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji. No i wiesz, i tak sobie myślisz sobie, kto to kurwa wymyślił? Gdzie to, a ktoś to zatwierdził?
Geniusz zła to wymyślił tak naprawdę, bo tutaj się nic nie trzyma kupy tak naprawdę, no.
Tak.
Mm.
I wiesz, ale jeszcze ktoś to musiał zatwierdzić, stwierdzić, nie, to jest świetny pomysł, panie Andrzeju, proszę tak zrobić.
Tak.
Wiesz, bo to nie jedna osoba, nie?
No nie jedna osoba tam, wiesz. Nie, to nie jedno pióro podpisało.
No na pewno nie.
Nie.
Plusem jest to, co udało się ustalić, że rzeczywiście nie najmłodsze dzieci strzelały do tego, bo młodsze dzieci strzelały do Gargamela, jak się okazuje, czyli to tylko nastolatkowie i dorośli. Tym niemniej, no jakby jakiś tak człowiek, no... I tak już myślisz, że już nic głupszego nie znajdziesz w Polsce, a nagle...
No nie. Ale ja mam głupią myśl.
No.
Wiesz, dlaczego w Dolinie Smerfów panuje ład i spokój?
Nie wiem.
Bo Smerfetka jest niebieską cichodajką, każdemu daje.
A to akurat jest prawda.
<laughs> Tak?
Chyba poza papą Smerfem.
Zwolni się za to.
Papa Smerf chyba nie może, bo ja nie wiem, co ich łączy.
<laughs> Tak.
To jest jednak papa.
Papa.
Czyli może być...
No co, w rodzinie to nie zginie choć.
Cholera wie. Słuchajcie, jeżeli wiecie coś więcej na ten temat, to dajcie znać w komentarze, bo może są jakieś książki na pewno są jakieś książki na ten temat.
Na pewno są. Wiem, że jest film.
O, naprawdę?
Tak.
Aha, okej, już rozumiem jaki film.
Mrówki w gaciach. <laughs> Polecam.
No czekam oczywiście na reakcję tego Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. On właściwie jeszcze w zasadzie nic nie powiedział na ten temat.
Mhm.
No i
To geniusz zła. To geniusz zła.
trochę tak jest niestety. A to dobra wiadomość akurat. Litwa wprowadza ustawę ułatwiającą osobom trans zmianę danych.
O.
Niestety do tej zmiany nadal trzeba będzie mieć zaświadczenie z zakładu opieki zdrowotnej, gdzie będzie tam zdiagnozowana transpłciowość.
To prawda.
No ale ja sobie przypominam, wiesz, 6 lat temu, 5 czy 6 lat temu Litwa miała taką ustawę w Sejmie, która nie przeszła, w ichniejszym Sejmie, która nie przeszła ostatecznie, której w ogóle chcieli zakazać propagandy homoseksualnej, więc jakby te 6 lat zmieniło się drastycznie wszystko tam i
Mhm. To prawda. Ale bądźmy szczerzy, z roku na rok jest taki progres, wiesz, świadomości i...
na Litwie.
Tak, <laughs> tak.
A u nas?
Mm.
Coś tam się dzieje, ale tutaj więcej jest, wiesz, że nie, że zostań w domu i nie.
No właśnie, tego się obawiam, że tam się coś dzieje na dobre.
No.
A może to trzeba na Litwę wyjechać.
Ale to są bardzo dobre informacje, co powiedziałaś właśnie.
Słuchaj, może trzeba na Litwę się wyprowadzić.
Dobrze, na razie.
Tak? Nie myślałaś nigdy o wyprowadzce nigdzie?
Ja już mieszkałem.
Gdzie?
Za granicą Anglii.
Długo?
Niecałe 2 lata.
No to tak.
Niecałe 2 lata, ale to nie moje miejsce. Jednak Polska to Polska.
Nie?
Ja i tak zmieniam miejsce zamieszkania. To ja ogólnie to jestem ze Słupska, później mieszkałem w Poznaniu, teraz Warszawa, więc 3 lata.
Poznań długo? O, to chwilę.
3 lata. 3 lata.
Rzucać się po tej Polsce.
Trochę mnie nosi.
Mhm. Ale może to tak trzeba właśnie, żeby poznać całą Polskę, słuchaj, może to tak trzeba.
Te cycki mnie tak noszą. To wina cycków. Oczywiście, że tak, no.
No właśnie. No ja teraz dużo jeżdżę, ale przeprowadzki z Warszawy na razie nie planuję. A, no to też dobra wiadomość. Na UW teraz w środę właśnie odbędzie się seminarium o akcji Hiacynt. Akcja Hiacynt, wiemy wszyscy, co to było mniej więcej, prawda? Ten zbieranie teczek różowych na polskich homoseksualistów w czasie PRL-u.
Mhm.
Pojawił się na tej debacie, czy na tej seminarium profesor Ryziński, który jest autorem tej nowej książki Hiacynt, coś tam, to się ładnie nazywa Hiacynt, PRL wobec homoseksualistów.
A, okej. Mhm.
I doktor Jędrzej Burszta też się pojawi, to z kolei on zajmował się takim badaniem w latach 70., jak wyglądał cruising polskich gejów w latach 70.
No to srogi temat.
Więc srogi temat, to prawda, trudno też znaleźć, no bo to już niewielu tych gejów żyje i są w stanie opowiedzieć coś tam.
Mhm, srogi temat. Ale kto szuka... Tak, to prawda. Powiedzieć o tym.
Więc jak ktoś ma ochotę, to zapraszamy Was na uniwersytet w imieniu Queer UW, który organizuje całe wydarzenie, chyba o 16:30 z tego co pamiętam, więc można wpaść, wstęp jest wolny.
Okej.
A to może być ciekawe akurat, mi się wydaje.
Tak, moim zdaniem takie informacje są.
No, bo to jednak o tej akcji coś tam wiem, ale tak naprawdę cały czas
To jest jak tajemnica Poliszynela. Niby ktoś tam wie, ale o tym się nie gada.
nie wiem, czy wiesz, że ostatnio okazało się, że prawdopodobnie te teczki wszystkie są, ale w komendach wojewódzkich policji. To nie są zebrane w jednym miejscu gdzieś tam ten, bo nigdy nie było rozkazu pod tytułem wysyłajcie, tylko wszyscy zbierali tam sobie, wiesz, tych, tych, tych i tam to chyba zostało.
Mhm. Okej.
Także tak może być, że w wojewódzkich coś tam nadal trzymają. No, część tych ludzi już pewnie nie żyje, więc to
I tak się tego nie dowiemy tak naprawdę.
niestety jest prawda. 25 października 20 roku w katedrze w Poznaniu zaprotestowano przeciwko zaostrzeniu prawa aborcyjnego. 32 osoby wtedy, znaczy więcej ich było, ale 32 osoby są teraz oskarżone o to, że zakłóciły mszę w katedrze. No i rozpoczęła się sprawa przeciwko nim właśnie w sądzie rejonowym chyba w Poznaniu.
Mhm.
Wygłosili jakieś tam swoje wstępne oświadczenia, zeznawali. Okazało się, że prokuratura jest nieprzygotowana, bo na filmie okazało się, że aresztowali osoby, których nie było, ale nie aresztowali niektórych, które były. Nie wiedzą do końca, kogo tam skarżą, kogo nie skarżą. Jakieś były...
Masło maślane.
No wiesz, jak to jest na szybko robione, żeby tylko próbować coś upierdolić, bo tak każe góra, no to wiadomo, jak to się robi wtedy, nie?
Mhm. Tak. No, tak.
Więc zobaczymy, jak będzie. Natomiast no, wśród oczywiście oskarżonych, między innymi na zdjęciu widoczny Arek Kluk, były prezes grupy Stonewall, wygłosił takie płomienne właśnie przemówienie, że to jest skandal i w ogóle i tak, takie, no dosyć ładne, muszę przyznać.
O, mhm. Tak.
On umie mówić.
To będę musiała.
No, on gdzieś tam wrzucił u siebie ten tekst, więc można go przeczytać.
Tak, muszę to sprawdzić. Mhm.
Na pewno no, on umie mówić, więc.
Arek?
No.
Oczywiście, że tak. Znam go prywatnie, pozdrawiam ciebie. <laughs> Także to jest też informacja godna po prostu polecenia i zainteresowania się tak naprawdę bliżej.
Obstawię jej sprawę, jak się skończy. Skażą ich czy nie skażą?
Ja bym chciał, że...
Że skażą jednak? No ja nie wiem, mam cały czas nadzieję, że gdzieś tam, wiesz, że zostaną jednak uniewinnieni.
No oczywiście, że tak, ale no Polska, no.
Ale mówię, że...
Co mam powiedzieć?
Kurwa, no właśnie. To jest... Ale Poznań.
Wiesz, góra. Poznań.
To jest dobre miasto na razie, jakby wiesz, tam nie ma takiej tragedii jak w innych niektórych.
To prawda.
No ale zobaczymy, chuj wie. Betty White nie żyje. To też informacja z zeszłego tygodnia, co prawda, no ale myśmy się nie widzieli dawno, więc trzeba nadrobić troszeczkę.
O.
Betty White, no absolutna ikona telewizyjna. Ja uwielbiałem ją zresztą strasznie i nawet co było śmieszne, bo chwilkę przed Nowym Rokiem, jeszcze jak żyła, planowałem, żeby z okazji jej urodzin zrobić imprezę sobie tutaj w domu, bo setne urodziny miała mieć za tydzień w poniedziałek, więc idealna okazja, żeby zrobić imprezkę z takiej okazji.
Mhm. Piękny wiek w ogóle. Mhm.
No i niestety nie doczekała, ale zmarła spokojnie w swoim domu po 99 latach, to i tak myślę, że poszalała.
No przepiękny wiek, no.
Poszalała, poszalała. Co miała zrobić, to zrobiła.
To prawda.
To, co jest ważne, to to, że oczywiście zawsze wspierała środowiska LGBT, ale też i walkę na rzecz destygmatyzacji osób chorych na AIDS i zakażonych wirusem HIV, bo w tym swoim serialu, w którym grała Golden Girls, to taki serial z lat chyba 80., nawet był taki odcinek, w którym ona podejrzewano, że ona, znaczy jej postać, że będzie właśnie miała HIV, żeby pokazać też innym ludziom, że to nie tylko geje chorują na AIDS i nie tylko geje łapią HIV, ale też właśnie pozostałe osoby też mogą.
Mhm. Tak.
Ona się na to zgodziła i taką rolę postanowiła zagrać. To też ważne było wtedy, no bo to wiadomo. Te lata niestety, no chciałoby się powiedzieć, że minęły, ale no niestety nadal trwają te jego stygmatyzacji.
No nie, no cały czas są przecież te latka. Tak, to prawda.
No właśnie. Także trzymaj się, Betty. I to też dobra wiadomość. To akurat była teraz zła, to teraz dobra.
O, tak. Mhm.
Izrael, pary jednopłciowe i osoby transpłciowe będą mogły mieć dzieci urodzone przez surogatki.
To bardzo. Super rozwiązanie, to jest cywilizacyjne rozwiązanie. Osoby, które po prostu nie mogą, wiadomo, że sobie w jakiś tam sposób inaczej poradzą, więc moim zdaniem brawo.
Ty myślałeś kiedyś o dzieciach?
Mam świnkę morską i królika.
<laughs> To by było na tyle?
Wystarczy, wystarczy.
Naprawdę? Nie? Że nic więcej, nie?
Tak. Nie, no tam jak... No fajne są dzieci, no, ale nie moje.
Tak na 10 minut, nie?
<laughs> Na 10 minut.
Ja tak mam podobnie właśnie, że to jest bardzo dużo pieniędzy przede wszystkim trzeba wydać na to.
Nie, jakoś przy okazji, no na razie doświadcza mnie królik i świnka morska.
I ja też wydaję dużo pieniędzy na to?
Też. One też chorują, one też chorują.
Nie. Czy ty jesteś z tych pojebanych takich, co tam wydaje więcej pieniędzy na królika niż na siebie?
Ja w ogóle wydaję więcej pieniędzy niż...
Jeszcze powiedz, że masz rośliny w domu.
Tak, jest taki mały burz i las.
Naprawdę?
Tak, tak.
Nie.
Oczywiście, że ja tego nie podlewam, ale tak, mam w domu rośliny, mam w domu pnącza, winorośla.
Ja pierdolę.
Oczywiście, że tak.
Mój znajomy ostatnio się...
To przecież to ładnie wygląda. W towarzystwie na przykład punktowych światełek.
Ale to jest roboty. Ale to jest roboty i pieniędzy. Ale pieniędzy. A chyba, że tak. No bo to zawsze mi się właśnie... No nie, my dostaliśmy, słuchaj, zresztą od Loli Witonu dostaliśmy kwiatka, jak tutaj była podczas programu i stwierdziła, że to jest dobry pomysł, żeby nam dać kwiatka takiego doniczkowego.
Mhm. Ja lubię kaktusy.
O, to są zajebiste, bo nie trzeba nic z nimi robić, to zajebiste.
Świetne są kaktusy. A czy nawet nie to, tylko po prostu ja je lubię. <laughs>
A, to jakieś miałem jednego przez lat, nie wiem, z 15, zanim coś mu się stało. Natomiast przyniosłem kwiatka, no i właśnie on teraz stoi tam, później możesz zobaczyć na stoliku i już nie, już chyba nie.
Czasem trzeba go tak. O, słoneczniki lubię.
Słoneczniki.
Tak, słoneczniki bardzo lubię, bo mam bardzo przepiękne wspomnienie ze świętej pamięci Kimi na przykład.
A to się w domu da hodować słoneczniki?
Można, można, można.
Naprawdę?
No tak, jasne, że tak, no gleba, ziemia i w ogóle. I dostałam po występie od Kimi słonecznik. Już nie ma słonecznika, ale uwielbiam, mam sentyment do słoneczników i dla moim zdaniem są bardzo przepiękne kwiatami.
Słonecznika? Mhm. Nie wiem, czy ja lubię słoneczniki. Chyba nie. Ale...
Drogie są też.
Tak?
No taki wiek 1, 5 dych.
Naprawdę?
No błagam cię na Hali Młynarskiej.
Kurwa, właśnie mój teraz znajomy ostatnio powiedział mi, że w trakcie pandemii został... Nie, a to zresztą będziemy o tym gadać, bo gadamy o tym też z Chimerasem, który Chimera też została właśnie plant gejem.
A, okej.
Bo będziemy o tym opowiadać później, więc na razie nie będę zdradzać, ale właśnie ja podziwiam tych ludzi, którzy wydają jakieś majątki na te rośliny, przecież to są rośliny, doniczki. Jezu, pamiętam moi znajomi...
To się ładnie ogląda na Instagramach. Tak, jak nasi znajomi robią te zrzutki wszystkie, to ładnie się wygląda.
Tak. Pamiętam, jechaliśmy do znajomego do Łodzi właśnie na parapetówkę i moja taka para moich przyjaciół zdecydowali, że właśnie zawiozą mu doniczkę, którą zresztą sami zrobili z betonu. Ale to nie była doniczka, tylko to było donisko wielkie, kurwa.
O.
Oni w torbie, wiesz, w torbie takiej od Ikei to trzymali, musieli oczywiście trzymać obaj, żeby to dało radę w ogóle unieść.
Mhm.
Ta torba zaczyna się drzeć w trakcie tej podróży, bo to jest za ciężkie jednak.
O Jezu, no beton.
Ja cały czas mówię, no jesteście nienormalni w ogóle. Jeszcze później wnosić to na piąte piętro, bez windy.
Bez windy.
Tak, ja mówię, proszę bardzo, oni może pomożesz.
W
Ja mówię, no na pewno, kurwa.
Poznaniu mieszkałem na czwartym piętrze, wiem co to ciężary.
Nie, to jest dla mnie, to jest przegięcie już jakby, jeszcze wchodzenie z takim kurwa czymś. Więc ja jestem niestety przeciwko roślinom.
Piwko.
Tak, zresztą tak samo jak mam słomki, wiesz.
Ja badziuwię.
Plastikowe jebać żółwie, bo żółwie zabijają ludzi.
Zdróweczko, kochana.
A delfiny gwałcą ludzi. Są wideo na YouTubie.
A to fakt, tak, to prawda?
Znajdźcie na YouTubie.
Tak, to są gwałciciele, mordercy tak naprawdę. Mhm.
I później co, że słomki? Nie, chuj.
Także mam zapas słomek zrobiony takich, że mi wystarczą na wiele lat jeszcze.
Ale tęczowe trzeba mieć wtedy.
No, ale czarne nie ładne?
Ładne, bo wiesz, nie zlewa się z tłem na przykład, nie?
Ale ten to... No to prawda. To tylko skończę informację o tym Izraelu, bo to też ważne, że zmiany oczywiście wynikają z orzeczenia Sądu Najwyższego.
Tak.
Jakiś czas temu ten wyrok zapadł, 11 lat para gejów walczyła o to.
O jest.
Niejaki Etiat Pinkas Arad i Jowa Arad Pinkas, bo mają nazwisko swoje na przemianę zrobione.
Mm. Naprawdę to przeczytałaś?
Tak. 11 lat walczyli o to. Nie, to oczywiście, ja wiesz. Do Izraelu nie byłam co prawda nigdy, ale może kiedyś się wybiorę.
Girl.
11 lat walczyli o to, żeby w końcu się udało, no i w końcu ta zmiana wymuszona przez Sąd Najwyższy zostanie jakby wprowadzona przez parlament i nareszcie będzie można.
No i bingo.
Chociaż to jest śmieszne, czytałem właśnie ostatnio też tekst a propos surogacji w Polsce, jak to wygląda. I czy to jest legalne, czy nie? No generalnie nie.
Mhm.
Generalnie jest to nielegalne. I znaczy nie jest uregulowane tak do końca, ale przez to właśnie jest nielegalne, bo są przepisy, które mogłyby uznać, że zakazują tego, nie?
Tak, to prawda.
Więc tam jest problem, no zwłaszcza jeżeli, wiesz, bo jeżeli to jest komórka jajowa surogatki i dawca spermy z zewnątrz, to w ogóle jest tragedia, bo to jest właściwie dziecko wtedy tej matki i no nie ma możliwości oddania jakby, w sensie nie ma, bo genetycznie to jest też jakby to dziecko, nie?
Mhm. No genetycznie, tak, no zrobić testy genetyczne i wszystko wie, że wychodzi na jaw, ale...
Tak.
Ale tu brawo moim zdaniem.
Tak, tak, oczywiście.
Tutaj brawo moim zdaniem.
Shalom alejkum czy coś tam. Salam alejkum. A, no i właśnie, na sam koniec informacji, coś ważnego, wirusowe informacje. W najbliższy wtorek Filo będzie gościnią jej perfekcyjnej zaprasza na drinka. Na scenie pojawi się też Revox, która wystąpi z dwiema piosenkami dla was, ale coś będziesz też niespodzianka, nie będę zdradzać na razie, ale tam będzie niespodzianka. Tam się będzie działo dużo rzeczy, więc...
Są draksy, są zawsze niespodzianki, pamiętaj.
To kurwa trochę tak jest, bo jak chcę...
To jest takie małe bagno.
Ale wiesz co, to jest trochę tak, że czasami nawet próbuję, żeby było spokojniej i nic się dzieje.
Nie będzie.
Nie, nie, nie da się, ni chuja.
Nie, absolutnie.
Więc jak słuchajcie, oglądajcie nas koniecznie mnie i Filo w najbliższy wtorek o 20, o 22 na Facebooku oczywiście. Zobaczycie, co się będzie działo. No ja trochę się boję.
No ja obejrzę.
Ja trochę się boję.
No ona jest taką rozpierduchą, więc...
Jest kurwa, no właśnie ja wiem, ja ją dobrze znam i przez to właśnie mnie denerwuje, no, <laughs> że wiem, że jest nieokiełznana, no.
Ale to jest swojska dziołcha, pamiętaj. No jest taka... Ale to jest jej, to jest, wiesz, tak.
A coś tak mówi.
I na nią nie ma scenariusza.
I to się tak mówi, a wiesz, a w studiu jest jednak kilkanaście osób, które nad tym pracuje. Wszyscy siedzą dookoła, spróbują dopracować wszystko w szczególikach do końca, a później to się wszystko rozpierdala tak czy owak.
Mm-mm. Kochana, to są draksy.
Ale oczywiście, jeżeli ktoś chce przyjść zobaczyć na żywo, macie ochotę wpaść na nagranie, to jest taka możliwość, napiszcie wiadomość, to wam powiem co, gdzie i jak można przyjść.
A, napisz.
Można przyjść, zobaczyć sobie na żywo, jak to wygląda, jak się nagrywa taki program i też jak wygląda Filo na żywo.
Ale...
Tam wiesz, tam musi być ubrany cały, nie tylko do pasa.
Ech, nie zdradzajmy szczegółów. Ja jestem dzisiaj...
Bardzo.
Nie no, masz dzisiaj ładnie, bardzo ładnie to jest, tak, ale
Approve. Nie zmieniaj już tego.
wiadomo. Nie, to kiedyś, jeszcze pamiętam, jeszcze jak ze świętej pamięci Charlotte nagrywałyśmy programy czasami, to w ogóle siedziało się, ona się zdarzało siedzieć w samych majtkach w ogóle już.
Mhm. A, okej.
Jak było latem gorąco na przykład, czy coś.
Ja to rozumiem.
No ja też, tylko to było wtedy śmieszne.
Ja też. Ja z gołą dupą zawsze biegam, więc.
Czasami zapomniała coś, wstawała, wiesz, w tych majtkach wychodziła i to wtedy było śmieszne. Słuchajcie, no i to było tyle, jeżeli chodzi o wirusowe informacje. A tu mam myszkę, dobrze, bo już mi giną rzeczy. Może ja dzisiaj za szybko piję, może alkohol?